Zrotował jednego
Wow! Dwóch, dwóch, dwóch!
Jeden już będzie od
Kurwa, granie na tych aimbotach to nic nie pomogło. Kurwa! Już skakałem do tej piły. Pow!
No nie.
No wypierdalaj! Nie!
Gorzej. Rozbili mnie.
No ty kurwo jebana! Nie, co za chuj! Ork? Jaki ork? Uuuu, dwóch kurnik! No dawaj, no.
No nie spikowałeś, ty kurwa,
No kurwa, spikowałem lewo, ty, co się prujesz? Masz flasza nade mnie tu dać przede mną, pow? Nie. Co to jest? Wow! Jestem haksem!
Dzień dobry, właśnie dodałem film na drugi kanał, link do niego znajdziesz w opisie. Niemniej jednak nie przedłużam i zachęcam do dalszego oglądania.
Case Drop EU. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Ulepszaj wygrane skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach i odbieraj darmowy bonus. Wypłacaj skiny błyskawicznie z ogromnego magazynu. Skorzystaj z linku w opisie i zgarnij darmową skrzynkę.
Było, wiesz, każda kamerka i byśmy sobie tak siedzieli i gadali i pili, no.
No.
Mówię, na przykład w sobotę, no.
Tak.
Ale może nie to, bo to troszeczkę za szybko, bo to już środa jest.
nie mogę. A za 2 tygodnie mam rapid.
Szybko, co ty pieprzysz?
Tak, alkoholizujmy się, alkohol...
To znaczy, Pewor, jak chcesz, to ja mogę jutro już to zrobić.
Tak, alkohol leczy, tak.
Nie, no jak ja patrzę na Tomka, to nie mogę.
Tomek to wygląda, jakbyś spać miał iść.
Słuchaj, mogę iść spać?
Tomek.
Ale nie powiem z kim.
A weź pierdolnij jaskółkę, co?
A ty tam wujka jesteś, tak? O nim mówisz?
Z wujkiem spać idzie?
Jakbym to powiedział, to dostałbym bana na Twitchu, także nie mogę tego powiedzieć.
Szmata zajebana!
Jak była podobnie jak w Krakowie, plus Pewor.
No ja mogę codziennie, słuchajcie.
Minus Tomek, no.
Możesz codziennie chlać, tak?
Nie, ja Lubiłem się najebać.
Oczywiście.
A Tomek ma, zobacz, w oczach widzę alkohol.
Ja lubię, ja lubię, ja lubię.
Jakbyś Pewor spotkał Tomka na żywo zupełnie inaczej niż ten.
No.
Taki o nie, właśnie na żywo.
Ja bym cię kurwa, słuchaj Pewor, jakbym cię ty kurwa zobaczył.
Przecież on do mnie, jak byliśmy tam 3 dni, ani razu do mnie złego słowa nie powiedział.
Ej, po pierwsze...
Nie.
To bym cię złapał za tą łysą...
Pago, powiedz, jaki Tomek był, Pago, w Krakowie, jak byliśmy tam?
Tomek, mogę zaraz im pokazać, jak kurwa z chujem na wierzchu biegałeś, bo mówię,
Tak? A mam ci pokazać, jak kurwa wyleciałeś z gołą dupą?
To Pągowskiego nie chciał źle powiedzieć na żywo.
Co? To tak inny.
Ale chuj z nim, no co mnie obchodzi?
Co?
Kurwiłeś mnie? Słuchaj.
Jest w ogóle, ty.
Tomek, jak chcesz, to cię tak wkurwi.
Ale słuchaj, to, że jesteś łysy, to co mnie to obchodzi?
Posłuchaj, ja takich jak ty na spacerniaku kupię.
Ale słuchaj, ty byś mógł kurwa biegać za mną 2 godziny, byś mnie nie dogonił.
Z Mokotowa, z którego Mokotowa?
Tomek.
Tomek jest jak mój kolega, który do ochroniarza kiedyś dymił. Podchodził do niego, ty szmato, ty kurwo, zajebie cię zaraz. A jak Koks podchodził do niego na więcej niż metr, to on spierdalał sprintem 20 metrów dalej.
Ale co ty pierdolisz?
Ty kurwa, zajebie cię, nie? A Koks gonił go, on zdupcał na 100 metrów.
Mati, ale przecież nawet jak ty podeszłeś do niego w
Ale słuchaj, widziałeś mnie? Widziałeś mnie? Widziałeś mnie czy nie?
Nie, nie widziałem ciebie.
No to wszystko w temacie, no.
Ja cię nawet teraz widzę.
Patrz, trochę się boję.
Tak, wy się boicie mnie i mojej wiaty, kurwa, więc utka cipę teraz.
Ja Tomka.
A co masz jutro?
No dentystę mam.
Nasraj mu do mordy.
Co on mówi, ty?
Co jest, kurwa, psychu.
Już najebany jest.
Może być.
Jeden smoka dał chyba B.
To ja dałem.
Można przejść od noga?
Nie, patrz.
Mógł dłużej, mógł
A weszli, weszli.
Furia! <laughs> Co to było, ty? Ej, pierwszy raz takie coś się spotkałem w cesie, ty, że chłopy się na siebie patrzą.
Drzwi bez, tak? Kurwa jestem.
<laughs> Ja pierdolę pop! Dobra, idę spać. Nara. Co się gapisz na mój kurwa ten? Co się gapisz na moje gniazdo, kurwa? To jest od słuchawek, kurwa. Nie rozumiecie Co się zmieniasz, kurwa?
Prawa strona, koledzy.
Oczek.
Gala, lukę macie.
Jest gala. No ta kurwa jebana! Pierdolony haks! Nowe konto, ciul. Kurwa idioci jebani, ty. <laughs> Ja pierdolę. Ale to... Nie, no nie wytrzymam. Dostała autem, co Malma?
Dawaj, dawaj, dawaj. A! O, ale z kamienia dostanie.
Ciul leży, kurwa. Ale uwielbiam grać tankiem. <laughs> A nie jest tank. Wow, co jest, kurwa? Ja już idę stąd.
No dobra, to jest, słuchaj... To może Kurde.
Ty, co ty mi robisz?
Ej, co jest, kurwa? Ja pierdolę! Co jest? O, poszli sobie.
Co oni kurwa robią?
Nie wiem, kurwa!
Ty, ale na chuj tak stać w ogóle, ja pierdolę.
No on mi chce wpierdolić, ty! Ty kolejny!
Na środku ulicy i chuj tam.
No zobacz, jakiś ty!
I kurwa pozują, ty. Chyba zobaczy, ty pa, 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 Google jedzie.
Ta, najebmy mu.
Chyba sobie, o, nie patrzę się w kamerę.
<laughs> Co jest?
Kurwa i chuj. No co oni robią?
Ej, oni tu znowu są! Ej, to jest jakaś ochrona!
Ja pierdolę, chodź, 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 bo tam kamera leci. O kurwa, jakie dildo.
Co jest?
Ta Afryka na bank. No ja to w ogóle. Ludzie jak się podniecają, że widzą kamerę, to...
Ale kurwa, tu jest jakaś... No chcą mi napierdolić tutaj w tym.
No, <laughs> ziomki, kurwa.
O kurwa.
Robię to no bo to lubię. Portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel pogrubię.